The signal's holding. Good. You're waiting outside the main simulation now. This will throw Abstergo off your trail for a while, but you'll also run into a lot of incomplete and corrupted code.
No dobra. Witam was, kochani, w kolejnym odcinku z Assassina. W ostatnim odcinku przeskoczyliśmy przez portal.
Which probably explains why the people here aren't quite here.
Masakra. Co się stało?
Looks like the late 1800s. Now this is a Paris I wouldn't mind visiting.
W XIX wieku.
Maybe another time.
Czyli później trochę, nie?
Right now, you need to get to the exit portal.
Tak, 1890.
I can't see a path through, though. See if you can find a route underground.
No i wieża Eiffla już była. Balony. Mega. Podobają mi się te przeskoki czasowe. Jest to na pewno jakieś
You know, the Belle Epoque looks a lot cleaner than Revolutionary Paris, don't you think? Fewer beheadings, too, I bet.
podziemne wejście. Mapa niedostępna. No jest to jakiś ten... Faktycznie...
No, these streets don't seem to lead anywhere. There has to be an underground path somewhere.
Podziemne wejście. Gdzie może być podziemne wejście w takich miejscach?
I don't think they can... Shit. This area is becoming unstable. Turn back. You need to get underground. Now! Hurry!
Podziemnej stacji metra. Łożty. Tu. Co, mam wsiąść do pociągu byle jakiego? Dotrzyj do wyjścia. Aha, to było to na tym. Tam. Czy nie tędy? Nie no, tu jest zablokowane. Ewidentnie. Kochani, fajne to jest. No na pewno lepsze niż wyłączanie się z tego. Z Abstergo, żeby... Nie ogarniam tego. Z Abstergo, żeby tam biegać w rzeczywistości. To jest dużo lepsze, myślę. Czy tu? Nie. Nie ogarniam. Dotrzyj do wyjścia z tuneli metra. No dwa tunele metra są zablokowane. No chyba, że faktycznie przeskoczę tędy, ale... Łohoho. To na pewno nie tędy. Tu, dureń. Kurde, jeszcze oświetlone było. No dobra, teraz już będę wiedział, na co zwracać uwagę.
Opa. Dobra. Wow. To ciekawostki. Tu? Nie, tu. No wiem, że tam doskoczysz. Skok przy wspinaczce, no właśnie. Uwaga na kolejny pociąg. Może pode mną? Fajne to jest. Tak, tu na górę. Cyk. Aha, czy jak się... Wow. Jak się trzyma E, po prostu... O, to było widać. Wtedy, nie? Jak się trzyma E, to wtedy faktycznie on z automatu przeskakuje przez te wszystkie dziury, szczeliny. Udało się.
There you are. And you found the exit. Good. It's an unstable vortex of energy, so there's no telling how it will disrupt the simulation.
No tak, bo wieża Eiffla do tego dostała Ameryka od Francuzów, nie? Dobra. Ucieknij przez portal. Gdzie portal jest? Tam. O, masakracja. Dobra. Podejrzewam, że tędy. Że tam. Wow. Latające dechy. Nie wiedziałem, że mogą uszkodzić człowieka. Tam trzeba się jakoś wdrapać.
Podejrzewam, że tędy.
It looks like you'll have to climb Lady Liberty. She must have bled through from another time period. The French should have shipped her off to the States by now.
No właśnie. No, wskakuj tędy tu. A nie, aha, nie mogę, dobra. Tędy chyba. Właśnie nie wiem, czy mnie to dziabnie. Czy nie. Stój. Aha, dobra, tędy. Na górę.
Just get to the portal. I'll do what I can to stop it from closing. See you on the other side.
Okej. Udało się. Nie wiem, czy nie robimy zmian przypadkiem. Kurde, mega. Dobra, wróciliśmy.
And we're back. Not everyone is so fortunate their first time through a bridge. Sometimes our initiates are trapped in the system, and we have no choice but to send someone like you in to rescue them. In fact, one of our initiates is caught in a Belle Epoque server right now. If you're not too exhausted, you can re-enter the bridge and rescue him. All right, back to work, Initiate.
Zarabianie pieniędzy. Aby zarabiać pieniądze, eksploruj paryskie opowieści, kradzieże oraz szczeliny. Lepsze uzbrojenie oraz umiejętności kosztują odpowiednio drożej. Filtry mapy świata. Naciśnij mapkę. Filtr wyświetlania, no to wiemy. Dobra, wybaczcie, ale nie zamierzam się z wami bić. No i tak powinien wyglądać właśnie Assassin, że po prostu jak jest dużo luda, no to powinien spierdzielić, nie? Bo można zostać zabitym. Doświadczony nowicjusz, oto i ja. Zabij przestępców, to idę was zabić. No szybko! Gdzie są przestępcy? Tam są. Nie was! Zabili mnie! No właśnie, dlatego chciałem uciec. Ale myślałem, że tam nie będzie strażników.
Dobra. Tu mamy sklepik. Wejdę w sumie sobie do tego sklepiku. Tu jest dwóch graczy potrzebnych. Panie sklepikarzu. No panie sklepikarzu. No dobra, jest misja i nie mogę. A nie, to bo to nie jest sklepikarz. Tu jest pan sklepikarz. Gdzieś. Czy nie? Czy wyżej? Wyżej, nie. Kult Bafometa. Poziom trudności 2. Akceptuj i śledź.
If you wish to join the cult of Baphomet, you must steal two holy chalices from the Cathedral of Notre Dame and bring them to me.
No dobra, odszukaj kielichy. Tu jest katedra.
You might live a bit longer if you piss off.
I look familiar to you.
Recent though. Can't be far.
No naciskam przecież spacyjkę. To jest właśnie niezrozumiałe trochę dla mnie. Niby jest szybciej, ale nie jest szybciej tak naprawdę. Bo każe mi nacisnąć, że tak powiem, spację, żebym mógł wyskoczyć wyżej. To oczywiście nie. Dwa kielichy z Notre Dame. Gdzie mogą być dwa kielichy? Tutaj. To jest dobre pytanie. Tam są schody, tam jest skrzynka. Zastanawiam się. Wiecie co? Tutaj są... Aha, dobra, widzę. Na mapie są zaznaczone kielichy. Tu powinny być schody gdzieś. Tylko czy faktycznie są? Jest przejście. No puść to! Jest tu kto? Ukradnij dwa kielichy. No dobra. To nie powinno być jakoś specjalnie trudne. Tu jest jeden kielich, tam jest drugi.
Cicho. O to co? Pójdź tu. Tam jest drugi kielich. Jest dzwon alarmowy. Tam musiałbym się wtopić w tłum. Albo i nie. Pytanie, czy tam ci mnie zobaczą.
Vous n'avez que deux pieds. Soignez-les comme ils le méritent, ou bientôt, vous n'en aurez plus.
No. Do góry. Do góry jakoś. Nie do góry. Puść to. Nie. Dobra. No to... Nie no, ej. Nic wam nie zrobiłem. Nie wiecie, że to ja ukradłem kielich zresztą. Tu jest zablokowane to przejście. Może nie? Nie użyj wytrychu. Uczeń ślusarza. Czy ja mam uczeń... O, przepraszam. Czy ja mam ucznia umiejętności? Niewidzialność. 2. Mam jeden punkt. Dupa. To jest najbliższa umiejętność, w jaką zainwestuję. Ale te drzwi powinny być otwarte, nie? Tak. Tędy tu z powrotem. Tak jak w ostatnim odcinku. No i dobra. Dobra, kochani. Ja myślę, że będę kończył. Także z takim widokiem was na tłum zostawiam. Udała mi się ta misja z tym. Myślałem, że będzie trudniej. Także dziękuję. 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 <laughs> Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.